W ogóle zrozumienie tego aspektu, że ten przedmiot ma wykonać jakąś pracę, ale pracę nie po to, żeby sama praca była wykonana, ale dużo szerzej, żeby wywołane zostały jakieś emocje, tudzież żeby człowiek został zauważony, jest bardzo ważne do tego, żeby w ogóle zdefiniować, w jaki sposób my mamy komunikować ten produkt. No i kolejna bardzo ważna rzecz to jest totalne odcięcie się tylko i wyłącznie od komunikacji korzyść czy też cechy, dlatego że to nie wiąże na długo z klientem. To jest tak, że jak ja dzisiaj bardzo mi się chce pić i zwracam uwagę na to, żeby kupić sobie półlitrową wodę, która będzie zawierała magnez, dlatego że mi na tym zależy, żeby pić dużo magnezu, to ja rzeczywiście kupię taką wodę, która będzie zawierała najwięcej magnezu. Ale jak ja chcę się trwale związać z jakąś marką, mówić dobrze o tej marce, to warto, żeby dostarczyć ten szerszy kontekst.